Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu paszowóz. Yy, no i co? Będę musiał, tak jak mówiłem, mieszać w niedzielę, bo dzisiaj na dwa dni mieszamy, bo jutro nas nie będzie praktycznie cały dzień. A nie wiadomo, o której wrócimy, także lepiej, lepiej namieszać, żeby na jutro było. A w niedzielę najwyżej no się trudno namiesza, naszykuję się tutaj siano kiszonkę i tyle. Yy, o, widzicie, trochę odrzutu było. Niestety tutaj yy, zwaliły się szczury. Tunele porobiły, no i trzeba było odrzucić. Lepiej odrzucić niż krowa, żeby się zatruła. No tu jeszcze coś spadło z boku. Taka to kupeczka chyba ze dwa pół krokodyla. No jak wygląda pryzma? Czy w silosie, no kukurydza jak wygląda w silosie. O, majster wiezie. Tak wygląda. Miejscami trochę suchsza była zbierana. Na samej górze była najsuchsza. Z tego względu, że trzeba było zebrać, bo była wyłożona przez wiatr. No tak to wygląda. Wysokość, ja wiem, dwa metry gdzieś plus minus. Trochę za wysoko nawet. Tak metr czterdzieści byłoby ok. Ty chyba z tej beli to nic nie będzie. To z zeszłego roku dajemy jedną z tego, jedną z zeszłego. Tylko to z zeszłego to lepszej jakości, z lepszych traw. No i z tego roku tak samo, znaczy z tego. Z zeszłego, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no ta jest z dwa tysiące dwudziestego. Trochę ich zostało jeszcze, no niedużo, ale trzeba skarmić. Bo szkoda. Szkoda, żeby się zmarnowały. Dawaj nóż! Dawaj kosiorka! Rozcinaj! Co? Rozcinaj, bo ta chyba jest do wyrzucenia. Klejona to wiesz, stała od brzegu. Czy dobra? No taka trochę nie, nie bardzo.
To wywiozę.
To wywieź, to będzie na ten, dla sąsiada. No, a folię do big bagów i później przyjeżdżają panowie i odbierają. Oczywiście nie za darmo. Idę po nóż jeszcze, wezmę, rozetnę. Daj ten nóż jeszcze! To to od razu rozetnę.
Ta cięta, zdaje się, powinna być dobra. Znaczy cięta, nie z tego względu, że cięta, tylko że, że tegoroczna i widać, że nie klejona, a pocięta była prasą. Tam nie, nie wszystkie były cięte krową, praktycznie tam chyba z dwadzieścia nie było pociętych. A reszta było cięte. Także zaraz zobaczymy, jak ona wygląda w środku. Chyba będzie wszystko ok. A nie, też jest. Ale tutaj to tyle to odbiorę na kubkę. Już tyle to tam nie będę wyrzucał beli. I się folia jeszcze wcisnęła pod łóżko krokodyla. No tak to jest ok. Zaraz Łukasz ją przestawi. To tutaj odbiorę, bo chcę porozwijać, żeby stały sobie już na niedzielę przyszykowane, nic im nie będzie. Tym belkom, także spoko. No najgorzej tutaj na bokach, kurczę, ta kukurydza zostaje, trzeba później skrobać. Żeby ściany były idealnie równe, <coughs> to wtedy szeroką szuflą to może by poszło łyżką. Chociaż ta jest trochę równiejsza, no ale to przyklejone. No i wiadomo, nie ma się tej, tego krokodyla takiego szerokiego. No i trochę tu widzicie, ale to też po co to brać, jak to przypleśniałe. Potem szufelką pyk, pyk na ziemię i się zgarnie szeroką szuflą czy łyżką. Jak zwał, tak zwał. Tak jak ostatnio tu pozgarniałem. Ale co, już błota się nawoziło oczywiście. Ale tak, to lepiej mieć troszkę takie ściany niż w ogóle. Beton to jest to. Wiadomo, tu się u nas wozi błoto. Trzeba coraz tutaj łyżką i wyciągać to wszystko. To to się wywiezie, nie wiem, na kupę, na pryzmę, bo tam mam taką pryzemkę ze zgnitą kukurydzą z zeszłego roku, tam jeszcze chyba troszkę zostało. I tam obornika trochę, to się wymiesza wszystko. A jak nie, no to najwyżej yy, na ten, na wabik, na dziki. Bo tutaj jest sporo dobrego też, ale no wymieszane, no to krowom się nie nadaje, bo to jest, co widzicie, tu popleśniałe, tam miejscami dobre i takie to, takie to dymy. Tutaj też zdarzają się właśnie, tu krowa raz wparowała, to właśnie przez krowę też tam chyba w czterech miejscach takie placki były, znaczy były to ja zalepiłem, dwa już przeszły, tam były takie właśnie spleśniałe. No a tak to jest okej. Nie ma lipy. Wiadomo, tu od brzegu niby jest folia, ale też gdzieś tam o tutaj nie doszła jak trzeba i przypleśniałe. Ale to się odrzuci, to już nie jest, nie jest problem.
Myślę, że mniej odpadów w takim silosie niż na polu na pryzmie, chociaż zależy. Zależy wszystko jak się uda i jak dobrze przykryte. No z tej strony praktycznie nie ma odpadu. Tam delikatnie tak jak tutaj, o widzicie, trochę. Ale była folia dana do środka, tak samo tam, tylko że gdzieś coś się wiatr, akurat wtedy wiatr wiał i coś podwiało może, czy coś i lipa. O, następna. Zeszłoroczna, też mokra. Znaczy dwuletnia. Zobaczymy, co z tą jest. Weź tą, tu przestaw. Albo, albo tutaj. Trzeba naszykować, zawsze to szybciej niż po tym błocie w niedzielę. Później zamiast odpoczywać, to się męczyć w błocie. O, ta jest okej. Tutaj jakaś plamka. A ta jest gitara. Ale ładnie pachnie miodkiem. Zaraz jedziemy jeszcze kukurydzę zawieźć dla sąsiada. W ziarnie. No i elegancko. To, co się rozsypie, to się później zgarnie z kukurydzą. A tak jakby stała na, tutaj na folii, jakbym rozwinął, to byłaby lipa. Dobra, widzimy się niebawem. Może ktoś posiada z was niedaleko tutaj yy, Giżycka, czy tam Olecka, bądź Ełku, a najlepiej <laughs> Gawli, koło Gawlików <laughs> wielkich, płyty do betonowe do sprzedania. Bo naprawdę patrzcie, co tu się dzieje. Będziemy, jak nic nie znajdziemy tańszego albo ogólnie płyt tańszych niż wylanie betonu, no to będziemy wylewać. Bo tu jest tragedia. Patrzcie na Johna tylko. Jak wygląda. To jest tragedia. Ale weź i weź, powylewaj wszystko. Chociaż dobrze, że tutaj plac jest przy rynówce, bo tak to masakra by była. Z drugiej strony też trochę wylane do wywożenia obornika. O Jezu. Teraz jak będzie sucho, no to tutaj chcemy chociaż podlać trochę i pod drugi silos kawałek. I aż za drugi silos, bo tam będzie pewnie pryzma z trawy, więc, więc musi tam być coś. A tak to co? Mieszanina błota z gównem. Ile gruzu byś nie nawalił, to i tak to wszystko się wymiesza. Krowy, ciągniki, to wsio. Masakra.
No i taka jazda. Super. Po takiej super drodze. sześć, sześć na godzinę, pięć. Normalnie masakra. Ale zaraz będzie asfalt, to będziemy... Będzie jazda osiem na godzinę. <laughs> Nie no, będzie normalna w miarę. Kukurydza w chwytaku gdzieś z dziewięćset kilo. Bo nie ma co tam się ciągać z przyczepą, bo to bez sensu. A tutaj mamy gdzieś dwa i pół kilometra, trzy może do podwiezienia tutaj dla sąsiada, którego kupiłem właśnie dzisiaj jałóweczkę szaroleskę. Będzie mamka z tego. Albo się sprzeda na, nie wiem, trzysta albo na dużo, ale planuję trochę bardziej opasami się zająć niż H F-ami, znaczy mlecznymi krowami, także większy spokój będzie. A byczków nie puszczę na pole, tylko jałóweczki same. Także jeszcze trzeba parę dokupić, albo jak się wycielał, to się zostawi i będzie gitara. No i udało się zawieźć nam tą kukurydzę, wszystko pięknie, ładnie, nic się nie popsuło, znaczy nie porwało. Wstawiona do stodoły u sąsiada. Chester. No co? Chodź no. No i tak, że trzydzieści ton zrobiliśmy, zostało nam może z osiem. Popyt jest na to. Sami skarmiliśmy gdzieś może z trzy tony, ale to z tego względu, że tam trzy worki były nieszczelnie zamknięte i powietrze się dostało. Po prostu były zawinięte, a trytytką nie, nie zapięliśmy. I powietrze się dostało tam z wierzchu trochę odeszło, a to nie będziemy takiego czegoś dla klienta sprzedawali przecież. No kilku klientów jest. Trochę tam zostawimy sobie, tam z dwa big bagi, bo nam więcej tego nie potrzeba. Tak tylko po prostu na potem, żeby było. A zresztą się okaże. Ale no reszta pójdzie do sprzedania. Cena osiemset, osiemset pięćdziesiąt, zależy jeszcze gdzie i co i jak. Zobaczymy, jak będzie dalej, jak będzie rosło, no to będzie troszkę drożej. Koszt siedemdziesiąt złotych do tony mielenia i sześćdziesiąt złotych worek z wkładem, ale konkretnym, że tam wchodzi tona z hakiem nawet. Yy, a mniejsze te big bagi, niby takie typowo kiszonkowe, bo te były do bel zakiszania, to one się nie nadają, mają cienku, cienki <clears throat> woreczek, cienką warstewkę. Zaraz wam pokażę zresztą. O, to właśnie te się nie nadają. Już nie będę wyciągał, rozkładał. No bo w sumie mogę wyciągnąć jednego. A wyciągnę jednego? Jednego.
Patrzcie, jakie to małe. Tylko nikt nie wiedział, że to takie małe, to po prostu było zamówione, no to jak zamówione, no to już <clears throat> głupio było odmówić. No ale część poszło. Zużyte zostały, także tam na spokojnie. Wiadomo, ta folia nie jest tak wytrzymała, bo to jak woreczki śniadaniowe. Ciut może mocniejsze, albo i nawet nie. Dobra, niech leży na razie. No i także no zostanie parę złotych więcej na tym niż, wiadomo, trochę roboty swojej. Ale zostanie więcej niż na, yy, na, na ziarno, jak bezpośrednio się sprzedaje, czy tam tir przyjeżdża. No i co? I tyle to. Klienci zadowoleni, mówią, że nawet jest lepsza jakościowo niż z niektórych firm, bo tamta jest hałdowana kukurydza, jak się kupuje, a potem wszystko idzie po kolei jak, jak leci, czy brązowa, czy przypleśniała, czy nie, wszystko leci. Tak przynajmniej mówili mi klienci, ci co brali od nas kukurydzę, a brali jeszcze też z innych firm. No, także taka to dniówka nasza dzisiejsza. Jutro dzień bez roboty takiej. <laughs> Bardzo, bardzo pewnie zobaczymy, jak nam pójdzie trasa. No i co? I tyle. Zapraszam do następnego odcinka. O, tu materiały. <laughs> Jutro startuję z hydrauliką. Znaczy nie ja, tylko majster, ale to mniejsza o to. Dobra, także na razie zapraszam na Instagrama rola kropka p l, na fanpage, na Facebooka i yy, co? No i zapraszam do subskrybowania, komentowania, udostępniajcie, lajkujcie i, i tyle. Także na razie, cześć.